Czy Ekstraklasa lubi Radomiaka? Nie jestem zwolennikiem teorii spiskowych, ale kiedy szeroko zająłem się tym tematem, zacząłem wierzyć w zamach. Zapraszam. Żeby odpowiedzieć na to pytanie, trzeba się wrócić jeszcze o rok, kiedy Radomiak w barażu zagrał z Wartą Poznań i tam przegrał 2-0 po dwóch rzutach karnych, których kibice, dziennikarze, a nawet sędzia nie widział. Dopiero dostał informację na słuchaweczkę i po wideoweryfikacji podyktował rzuty karne. Ale okej, przejdźmy do sezonu teraźniejszego. Ktoś, kto ustalał terminarz, nie wiem dlaczego, ale Radomiak jest jedynym z beniaminków, który na inaugurację zaczynał na wyjeździe. Górnik Łęczna podejmował Cracovię, Termalica, Stal Mielec, a Radomiak pojechał na ciężki wyjazd do Lecha. W drugiej kolejce Radomiak zagrał w Radomiu z Legią. Też ciężki rywal. Wiadomo było, że kibice się nie obrażą, jeżeli w tych dwóch meczach nie zdobędą żadnego punktu przecież. Trzecie spotkanie to wyjazd do Płocka na Wisłę. No i tutaj też się trzeba chwileczkę zatrzymać, ponieważ Wisła Płock w dwóch pierwszych meczach grała na wyjeździe. W Warszawie z Legią oraz w Gdańsku z Lechią. Też można było przypuszczać, że Wisła przegra, więc idealnym rywalem na przełamanie dla Wisły będzie Radomiak. I tak sobie ktoś wymyślił. Czwarta kolejka to Radomiak miał zagrać na wyjeździe z Rakowem, ale wiadomo było, że ten mecz i tak przełożyli, bo Raków już był zmęczony w połowie sierpnia grą w europejskich pucharach. Nie chcę do tego wracać, ja to szeroko skomentowałem na portalu Piłkarski Świat, można sobie wrócić do tego. Ja tylko to nawiązuję do tego, że w tych pierwszych kolejkach Radomiak miał jednak pod górkę. Trzy mecze na wyjeździe, Poznań, Płock i Częstochowa i z trzema groźnymi rywalami. Lech, Legia i Raków. No i tak jak wytłumaczyłem, z Wisłą Płock też miało być ciężko, ponieważ Radomiak miał być na przełamanie. Przełożyli spotkanie z Rakowem, okej, przełożyli. Ale dlaczego ten mecz umieścili między 9. a 10. kolejką? Tego nie rozumiem. Przecież Radomiak co 3 dni grał 3 mecze na wyjeździe. W Pucharze Polski w Zabrzu, następnie w Lidze w Mielcu i w Częstochowie zaległe spotkanie. Jakby tego było mało, po środowym meczu z Rakowem musiał już grać w sobotę o 12:00 kolejny mecz ligowy. Nie rozumiem, dlaczego w sobotę o 12:00. To już bardziej Raków powinien zagrać o 12:00 w sobotę, ponieważ Raków prosił o przełożenie tego meczu. Raków grał u siebie w środę i Raków grał u siebie w niedzielę. A Radomiak jednak był na wyjazdach. Musiał z tej Częstochowy do Radomia wrócić. Nie dość, że piłkarze mieli w nogach mecze co 3 dni, no to jeszcze byli w wyjazdach, tak? W rozjazdach. Zatem czy Ekstraklasa lubi Radomiaka? Uważam, że nie.